Witajcie, dzisiaj jestem w Google i właśnie natknęłam się, zresztą już po raz któryś, na uroczy, uroczy duet, który stworzył pierwszego na świecie interaktywnego lookbooka. Zresztą opowiedzą o tym oni, sami twórcy. Więc obok mnie siedzi Robert Karger.
Dobry wieczór, to ja, zgadza się.
Dobry wieczór, a Mateusz zaraz za chwilę do nas dołączy, <laughs> więc słuchajcie, najpierw przemagluję troszkę Roberta. Więc tutaj koleżanka Agata, możesz odwrócić i się przywitać. Cześć. Będzie trzymała...
Agata jest moją kuzynką, nie koleżanką.
A, no, ale moją znajomą będzie trzymała nam kamerę, mini kamerę, więc tak, Robert, bardzo mnie ciekawi to, w ogóle ciekawi mnie sama istota tego, bo wiem, że pomysł, już się wcześniej dowiedziałam, powstał w trakcie jakiejś wakacji, na jakimś wyjeździe, tak? I powiedz tak króciutko, jak mniej więcej taka burza mózgów była, czy to był jakiś przypadek, kogoś poznaliście, spotkaliście?
Mhm. Nie, to nie jest do końca przypadek. To jest tak, że w Starym Browarze w Poznaniu jest taki forum, Art and Fashion Forum, którego mecenasem jest Grażyna Kulczyk.
Tak, oczywiście.
I po prostu z tego jakby całego eventu technologicznego wywodzi się idea augmented reality, czyli rozszerzonej rzeczywistości. I Bogu dzięki spotkałem wtedy Mateusza, właśnie, który razem ze mną tworzył ten koncept.
No właśnie, który do nas za chwilę dołączy.
<clears throat> I gdzieś tam faktycznie ta technologia, temat technologiczny całego forum dotyczył rozszerzonej rzeczywistości w modzie, której de facto nikt tak naprawdę nie wykorzystywał.
W Polsce jeszcze nie było.
Nie, nie w Polsce, na całym świecie.
Na całym świecie jeszcze.
I właśnie razem z Mateuszem stworzyliśmy taką koncepcję, którą po roku, tak.
Może, przepraszam, że ci przerwę, Agatka, chodź do nas trochę bliżej, bo ja podejrzewam, że może być problem z głosem, bo ten aparat może nie łapać, więc postaraj się tak od czasu do czasu może przesuwać kamerę. Dobra, okej, stop. I pomysł, tak, był tam tematyka augmented reality.
Tematyka była technologia w modzie, przede wszystkim rozszerzona rzeczywistość. Wzięliśmy się za to z Mateuszem solidnie, wybadaliśmy rynek na całym świecie. Nie było żadnej konkurencji w tym kierunku, ponieważ tylko architektura i motoryzacja aktywnie używały rozszerzonej rzeczywistości, moda nie.
Tak. Czyli jednak.
I stwierdziliśmy, że pójdziemy do sponsorów, do naszych partnerów, przedstawimy im pomysł. I to była walka z wiatrakami troszeczkę, bo rozmowy trwały dokładnie rok. Naprawdę partnerów było multum, którzy się wycofali. Mówili, że to nie ma sensu, to jest nierealne, nikt w to nie uwierzy, tego nie będzie. Ale jednak dwóch głównych partnerów, HTC i Estée Lauder, tap2c, Edipresse, uwierzyło w to i powiedzieli, że faktycznie chłopaki, to ma sens, tak jak wy to przedstawiacie, to się uda.
No właśnie.
No i jesteśmy już tak naprawdę pół roku po premierze projektu. Edipresse zyskał 800% więcej pobrań swojej aplikacji i czytelności online.
Tap to see, tap to see.
Tak. Dzięki aplikacji tap2c tworzymy modele trójwymiarowe w rozszerzonej rzeczywistości.
Umożliwia to odbiorcy oglądanie sylwetki w wersji 3D, czyli z każdej strony.
To jest pierwszy lookbook tego typu na świecie. Fajny. W pełni zeskanowana modelka. To jest właśnie jedyna w sumie jak na ten czas w Polsce taka aplikacja, za pomocą której możecie po prostu czytać gazetę, która jest do tego odpowiednio przystosowana, bo muszą być odpowiednie kody tam.
Tap2C, aplikacja
I możecie czytać artykuł, który, tak, dodatkowe treści i też treści jakby prezentują Wam się w postaci modelu 3D.
i mieć dodatkowe treści.
Więc jeżeli kogoś kręci, tylko w wypadku tutaj projektu właśnie Hektor & Karger.
Tylko w naszym wypadku.
Więc no, myślę, że to jest taka duża ciekawostka. Zresztą wiem, że te fashion freaki i social freaki też się tym interesowały. I wydaje mi się, że tutaj zaważyła dużo twoja osobowość jednak, że i tak, bo ja ciebie znam, tak widzisz, tak przelotnie, tak obserwację, że mi się wydaje, że jednak Mateusz też ma tam duży wkład.
Tego się nie spodziewałem.
On też jest taki, że potrafi raczej chyba człowieka przekonać do swoich racji, tak mi się wydaje. Ty też masz coś takiego w sobie i gdyby właśnie nie te osobowości, te dwie osobowości, mi się wydaje, że nie byłoby takiego efektu.
To prawda. Wiecie co, to jest, ja sam tak uważam, znaczy bardzo mi miło, że tak powiedziałaś, dziękuję.
Tak mi się wydaje właśnie.
Niemniej ja sam zawsze mówię tak o ludziach wielkich, o ludziach, którzy odnoszą sukces, którym po prostu się coś udaje, że to przede wszystkim pomysł to jest jedno, ale charyzma osoby, która przekona ciebie do tego, że warto pójść za twoim głosem, to jest najważniejsza sprawa.
Tak. Tak, tak, właśnie. Czyli bez was by tego projektu tak naprawdę nie było. I powiedz mi, tak, projekt dotyczy kolekcji, bo ja mniej więcej kojarzę, ale niech tutaj użytkownicy i widzowie się dowiedzą. Projekt dotyczy kolekcji jesiennej, zimowej, czy to jest miszmasz jakiś?
Nie, nie, to nie jest miszmasz, wszystko ma swój porządek, swój order, tak jak to w świecie mody musi być.
O, ekstra.
To była kolekcja, która obecnie jest już w sprzedaży, to była jesień, zima 2015-16.
Właśnie.
Projekt zaczął się tak naprawdę wiosną, więc wszystko było na czas. W tej chwili będzie kontynuowany, więc będzie to kolejny sezon, bo to już jest potwierdzone, że to będzie kontynuowane.
Czyli a jaki był odzew w ogóle po opublikowaniu projektu?
Wielki.
Czyli Elle wiem, że się wami zainteresowało.
Elle, Harper's Bazaar, Viva, Viva Moda Party, Flash, kilka jeszcze magazynów na pewno było, których w tej chwili nie pamiętam.
Kurczę, to czeka, ja myślę, że czeka tutaj Roberta multum roboty, dlatego, bo jeżeli to znalazło taki fajny, fajny poklask i no w ogóle jest na to taki dosyć boom teraz w Polsce i zaczyna być, bo my dzisiaj rozmawialiśmy, teraz zmienimy tematykę trochę, właśnie o wearables, tak?
Okej.
Dzisiaj mieliśmy taką tematykę wearables i nawiążemy tutaj też do WOŚP-u, tak? Opowiedz, jakie projekty wspólnie z Mateuszem, możesz, wiesz co, poczekaj chwilkę, ja tylko Mateusza tam przedstawię, on sobie tam siedzi.
Jest, Mateusz, pomachaj nam. No, hello. <laughs> Okej, Mateusz dzisiaj jest na chillaucie, więc do nas nie dołączy. Następnym razem, dobra? Nie daruję ci. <laughs> Dobra, okej. Więc słuchajcie, wracamy do wywiadu i ogólnie tak, chciałam pokazać z bliska te projekty. To jest, wiem, że to wyszło spod twojej ręki.
Między innymi spod mojej ręki, tak, słuchajcie, tematem były, tak jak powiedziałaś, wearables i każdy z zespołów, bo oczywiście uczestniczyłem w grupie, w zespole, to była jakby wspólna praca.
Tak? Poczekaj, z bliska na razie jeszcze. Tak.
Naszym tematem był Paryż, bo rozumiem, że mam opowiedzieć co nieco o tej bransolecie, oczywiście.
Pewnie, że tak. Jaki jest przekaz? Jaki macie tutaj w ogóle...
Naszym tematem był Paryż. Trzeba też wziąć pod uwagę, że mieliśmy naprawdę bardzo pierwotne materiały do użycia, żeby wykonać to.
Właśnie widzę.
Niemniej mieliśmy na to 1,5 do 2 godzin.
<laughs> No to chyba jest...
Efekty są jakie są, niemniej w naszym wypadku jest to Paryż i ja zostałem jako projektant wysłany pierwszy do walki przy takim stole, gdzie były wszystkie surowce, farby, kleje, nożyki, muliny i musiałem wybrać, więc ja nie miałem problemu z wyborem, bynajmniej nie miałem problemu z wyborem kolorystyki, zrobiłem to bardzo sprawnie.
No właśnie. I co? I musiałeś wybrać? I to jest
Niemniej przedstawiliśmy takie dwa oblicza Paryżanki. Chcieliśmy Polkom przybliżyć jakby Paryż, czyli tu jest wersja bardziej sportowa Paryżanki, oczywiście barwy narodowe, a tu jest wersja bardziej luksusowa, bardziej taka ekscentryczna.
bardzo fajne. Jest, zdecydowanie. Tak. No rzeczywiście widzę, a zaraz, czy to są jakieś to są jakieś elementy, to jest jakaś linka metalowa, prawda?
Tak, oczywiście, no to był mój pomysł.
A.
Niemniej, więc tak to wygląda i słuchajcie, bezprecedensowo wygraliśmy konkurs.
<laughs> A. Bosko.
Uzyskaliśmy ponad 2,5 tysiąca lajków w tej chwili dzięki tej akcji, zostawiając wszystkich daleko w tyle.
Ojejku. A i jaki jest cel? Cel.
Cel jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, aukcja charytatywna, to będzie sprzedawane i to jest jedyny cel, który naprawdę uświęca wszystkie środki tej grupy.
No słuchajcie, to zapraszamy, jak jesteście blisko waszego serduszka jest WOŚP, to zapraszamy z Robertem was do chociażby jak nie brania udziału w aukcji, to rozpropagowania tego, dlatego, bo to jest coś, co jest związane z tematyką modą, tak? Z modą i tak dalej. I zresztą pomagamy dzieciakom. Więc ja myślę, że warto. I powiedz mi jeszcze może o jakichś charytatywnych projektach. Czy bawicie się często? Wasza marka się bawi?
Co roku, w zeszłym roku uszyliśmy specjalnie czerwoną suknię dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy razem z innymi czołowymi projektantami, między innymi Łukasz Jemioł brał w tym udział razem z nami i akcja również odbiła się dosyć głośnym echem.
No to gratulacje.
No i ja myślę, że co roku takie akcje coraz bardziej jakby wzmagają potrzebę na tego typu działania i zbierają coraz większe fundusze i to jest podstawa.
To ja myślę, że jak najbardziej. Ja myślę, że to jest dobry krok ku temu, żeby się też rozwijać, a przede wszystkim nie myślicie tylko o sobie, tak? Więc przede wszystkim jeszcze chciałabym, o, coś się tutaj, przepraszam, zapląta. <laughs> W linki.
<laughs>
Chciałabym Cię zapytać jeszcze o Twoją działalność w ogóle, pasja do mody. Kiedy się narodziła? Czy to było od urodzenia? Czy to było od urodzenia?
Tak, ja bardzo chętnie powiem taką anegdotę, kiedy miałem naprawdę no, około 12 lat i wychodząc do szkoły budziłem swoją siostrę o 6 rano. Ona jeszcze spała i udawała, że ona nie musi iść na pierwsze zajęcia, to była nieprawda, po prostu wagarowała. A i wtedy ją budziłem, mówię: Karolina, słuchaj, czy to pasuje do tego, czy to może iść z tym, czy to...
Tak.
Ona mówi: Jezus, Robert, idź, super wyglądasz, idź do szkoły po prostu. Więc już ta...
Mamy takiego cichego paparazzi.
<laughs> Więc jakby ten element potrzeby estetycznego ładu zawsze we mnie był. To jest bardzo trywialny przykład.
No właśnie. Aha.
Niemniej oczywiście ukończyłem szkołę w tym kierunku, rozmaitego rodzaju praktyki w Paryżu, w Londynie, w Polsce.
Super, ekstra. To nic, tylko słuchajcie, kibicować, tak?
Było to mnie naturalne. Zresztą moja kuzynka, która jest operatorem kamery dzisiaj, właśnie jest po drugiej stronie, Agata Domagalska, była świadkiem tego, jak przygotowywałem się do najważniejszego w swoim życiu konkursu, którego mecenatem była właśnie Grażyna Kulczyk.
Właśnie, Agata Domagalska, którą też oznaczę. To rewelacja.
Szykowałem przez całe wakacje w Toronto, sorry.
Toronto.
Przygotowywałem pracę, dzięki którym dzisiaj tutaj rozmawiamy tak naprawdę.
Właśnie, no widzicie, jak to bywa. Czasami jest tak, że po prostu los sam kieruje nas, pomimo tego, że jednak
Los nie kieruje, wiesz co, los podpowiada, tylko trzeba być odpowiednio czujnym, żeby odczytać znaki.
i też podpowiada. A miewasz jakieś takie przebłyski podświadomości?
Przyszedł, ja nie chcę brzmieć, zawsze mam, ponieważ bardzo szeroko interesuję się zagadnieniem ludzkiej podświadomości, zagadnieniem potęgi ludzkiej podświadomości.
Ekstra.
Niemniej naprawdę los zawsze podsyła ludziom znaki, zawsze, tylko trzeba potrafić w odpowiednim czasie je odczytać.
A tobie się udało już znaleźć taką równowagę?
Wiesz co, ja w międzyczasie skończyłem Politechnikę Gdańską i wydawało mi się, że idę w innym kierunku, bo właśnie ignorowałem znaki od losu. Na pewno tutaj pani Beata Pawlikowska, ona jest bardzo dobrym autorem, jeśli chodzi o te tematy.
No właśnie, pozdrawiamy serdecznie.
No właśnie ja wtedy może niekoniecznie zbłądziłem, bo do dzisiaj ta Politechnika Gdańska bardzo dużo inspiracji mi daje, nawet w projektowaniu mody, naprawdę.
Mhm. No patrz, zobacz. To jest. Czyli jednak, no słuchajcie, no tutaj Robert takie bardzo przesłanie w ogóle głębokie, bo przecież i tutaj mówimy o pomocy innym ludziom, o szukaniu siebie, czyli odnajdywaniu własnego ja. No to jest też bardzo takie fajne przesłanie.
A jak można pomagać ludziom, nie znajdując własnego ja?
No właśnie, więc słuchajcie, zaczynamy, pamiętajcie, od najpierw poznawania siebie, a później myślimy, chociaż w międzyczasie też warto myśleć o innych, tak? I jeszcze tak na sam koniec pytanie, powiedz mi plany przyszłościowe, czy coś już takiego po tym projekcie lookbookowym, coś się pojawia, są jakieś przebłyski, coś nowego, czy...
Tak? No przebłyski są, już jesteśmy w trakcie wdrażania kolejnego projektu na cały przyszły rok. Tym razem jest to związane naprawdę z wszystkimi najnowszymi technologiami, łącznie ze Snapchatem, z oglądaniem pokazów mody W technologii trójwymiarowej. No nie mogę za dużo powiedzieć, bo nie chcę tutaj konkurencji podjudzać.
No właśnie, nie zdradzamy. O, bardzo dobrze, nie ma co, nie ma co, ale ja myślę, że słuchajcie, jeszcze chcę tylko powiedzieć, że w ogóle Mateusz też Kaczorowski prowadzi bardzo fajne kanały social media, dodaje tam różne ciekawostki odnośnie właśnie różnych eventów, merytorycznie, jak ktoś jest zainteresowany, a jeśli chodzi o Roberta, to Robert lubi eksperymentować, on tutaj szaleje z filmikami odnośnie social media, słuchajcie, będziecie się, rozbawi was do rozpuku, więc zapraszam was na jego, możecie być followersami, tak, czyli możecie go followować, zaobserwować Snapchat, Instagram, Facebook.
Niemniej będzie dobrze. Obiecuję. Merytorycznie bardzo wartościowe. <laughs> Znaczy polecam mój Snapchat, Instagram, Facebook. No.
Podam wszystkie informacje w wywiadzie, więc słuchajcie, jak potrzebujecie inspiracji, bo chłopaki tutaj bardzo na bieżąco z tym lookbookiem, no ja jestem pod ogromnym wrażeniem i słuchajcie, to jest projekt, który jest pierwszy na świecie tak naprawdę.
Dziękuję. Unikalny w skali światowej.
Więc no myślę, że trzeba pamiętać te dwa nazwiska, projekta, osoba, która była odpowiedzialna między innymi za wdrażanie tego, bo ja wiem, że Mateusz jest też od stricte marketingowych rzeczy na pewno trochę, nie?
Oczywiście.
Więc słuchajcie, zapraszam serdecznie, wszystkie informacje będą pod filmikiem, tam całe informacje, strony do profili chłopaków i ja chciałam wam bardzo podziękować, chociaż Mateusz był dzisiaj z nami bardziej mentalnie niż osobowo, ale <laughs> jest za nami, stoi tutaj, obserwuję, słuchajcie, więc dzięki Agatka za operowanie i Robert, tobie dziękuję serdecznie.
Ale jest za nami.
Parę pytań, może kiedyś będzie tak, że się spotkamy ponownie, bo ja planuję kiedyś może w przyszłości wracać, słuchaj, o dziękuję, po latach wracać do osób, z którymi rozmawiałam, a wiecie, że czas szybko leci, tak?
Zawsze chętnie. Dla ciebie zawsze.
Tu się okaże za 4 lata, czy 3?
Jakie 4 lata wrócisz za sezon i będziemy już sobie na Księżycu, obiecuję.
No właśnie, czy podbijają kosmos, no to czego ja się dzisiaj tutaj dowiedziałam po prostu.
<laughs>
<laughs> Nie wiem. Dobra, dzięki serdeczne. Słuchajcie, wbijajcie na YouTube'a, ja będę starała się regularnie dawać filmiki i poznaliście dzisiaj uroczego Roberta, uroczego Mateusza i uroczą panią operator, panią Agatę. A to ja jestem Joasia, no to do zobaczenia.
Dziękujemy.
Charming man, walking down the street, charming man, the kind I like to meet, charming man. I don't believe you, you know the truth. No one could look as good as you. Mercy.